Ech, dzień dobry. Odpowiadając na pytanie, które najprawdopodobniej zawarte jest w tytule tego filmu, chciałem wam od razu powiedzieć tak. Taki Mosin istnieje, a nawet dziadek leśny go ma. To jest, proszę ja was, polski karabinek Mosina, wzór cztery... No właśnie, nie do końca wzór czterdzieści cztery, bo już się zająknąłem, że wzór czterdzieści cztery, ale jak wiecie, karabinki wzór czterdzieści cztery posiadały taki bagnet składany, zintegrowany z karabinkiem, a ten skurczybyk, mimo że jest polski, że jest powojenny, to tego bagnetu nie ma. No, powiedziałoby się Mosin wzór czterdzieści, wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, ale nie. Jest to coś, jest to hybryda taka, jest to coś ciekawego, bo mianowicie trafiłem, proszę ja was, na na pewno polską broń. Zobaczcie, jest jedenastka. Uwaga, rocznik siedemdziesiąty, to jest A S, A S dwieście siedemdziesiąt cztery. No nie sądzę, żeby tyle wyprodukowano tych karabinków, bo jest to karabinek na amunicję do kałaszka. Gdzieś po kieszeniach mi się walają naboje. Tak. Słuchajcie. Zacznijmy może, żeby uwiarygodnić, to zacznijmy od czułka zamka. Wyłaź. W dodatku się rozłożył. Ale tak, popatrzcie. Popatrzcież. Prawda? Że to nie jest typowe czółko zamka mosinowskiego. Co tu pasuje? Idealnie pasuje nabój kałaszowaty. Zaraz złożymy, bo się rozłożył. Żeby było ciekawiej, to mamy podajnik i magazynek pudełkowy nieprzerobiony, dostosowany do normalnych naboi Mosina. Broń jest w idealnym stanie, niemal nowa. Została nabyta od klienta, który kupił od rusznikarza, który kupił w latach dziewięćdziesiątych od wojska, więc no powiem wam, kurczę, nie ma szans dojść do tego, kto i dlaczego wyprodukował Mosina w kalibrze yy, siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć. Nastawy są jak w karabinku wzór czterdzieści cztery do tysiąca metrów.
A strzela amunicją do kałaszka. Ot zagadka. Ja mam nadzieję, że może ktoś z was, kto ogląda, miał kiedyś do czynienia z tą bronią, pracował na warsztacie rusznikarskim. Byłbym wdzięczny, gdybyście napisali w komentarzu, jakie są wasze przypuszczenia co do funkcji, bo z tego, co mi mówił jeden z naszych współpracujących rusznikarzy, jest to najprawdopodobniej broń, która została wykonana w zakładach w Radomiu na potrzeby zakładów produkujących amunicję Mesko w Skarżysku Kamiennej. I podobno Mesko na bazie tych karabinków badało właściwości balistyczne naboju smugowego T siedemdziesiąt osiem. Polska jako jedyny kraj zrobiła zmodernizowaną amunicję smugową do kałasza. Niezmodernizowana ma symbol T czterdzieści pięć, czyli trasirowanej czterdzieści pięć, a myśmy kiedyś zrobili amunicję właśnie zmodernizowaną o balistyce identycznej z P S-ką i podobno kilka sztuk tych karabinków zrobiono do testowania i przekazano do Mesko, ale to jest taka plotka. Więc yy, postrzelajmy chwilkę, no i zobaczymy, może, może rozwiążemy wspólnie tą zagadkę. Taki piękny Mosinek. Idziemy na stanowisko.
Trzy strzały. Pojedynczo ładujemy, tak jak powiedziałem. Niestety nie przystosowano go do ładowania z magazynka. I trzy kolejne.
Ot i postrzelali. Bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne uczucie, powiem wam. Tak.
Także cóż, dziękuję wam za dzisiaj. Liczę, że ktoś, jak to się mówi, rozkmini tą zagadkę, że ktoś rozwiąże nam tą zagadkę związaną z takim bardzo nietypowym karabinkiem fabrycznie wytworzonym w zakładach w Radomiu. A już za parę dni obiecany film o tym, jak o, w takim lesie na przykład jak ten założyć sobie własną, legalną strzelnicę i strzelać z broni palnej. To tyle. Trzymajcie się, cześć.